A to już kolejny odcinek. W sumie mogę zostać ninja, zapytał się sensei Wu.
Po co tu przyszłaś?
Tutaj przyszłem, mistrzu, bo ja chcę zostać ninją.
Możesz być.
Naprawdę? Przecież ja jestem sklepikarzem. A jak jest żaden trening?
Czym? Po co on przyszedł?
No bo chcę zostać ninją.
Oho. Dobra, musisz iść z nami. Potrenować. Ja to ninja.
Muszę się nauczyć walczyć.
Myślisz, że to uda się? No nie wiem. Sam. Aha. No to kolejny trot.
Jaki?
Bicie się wortem.
Okej.
Oto worek do bicia. Możesz bić tym wortu.
Taki mały?
No co nie mieliśmy innego. To jest worek z montą, nie będzie ciebie bolało.
Jak to jest worek z mąką?
Z monta to będziesz na strychu monta. Od mamy. Chyba nie mamy.
Dobra. A tak. Biję to nogą. A to kto to jest?
Cześć.
Kto to jest? Kim ty jesteś?
Ja jestem nowym ninją. Już dawno nauczyłem się po tylu latach.
A ciebie tutaj nie powinno być.
Idź sobie, bo ty będziesz na kolejnym odcinku Macta. Ten kanał nazywa się LEGO Świat Macta.
No dobra, to idź sobie.
Dobra.
No dobra. To chyba już się nauczyłem, tak?
Nie jeszcze. Musisz jeszcze jeden lat nauczyć się. Jeden lat. Tylko jeden lat.
Nie? Bo ja czytałem i niby mówili, że to bardzo krótko.
Oni tłamią, nie słuchaj ich.
A jak ty niby się nauczyłeś? Ile ty się uczyłeś?
Ty to 2 lata.
Wcale, że nie uczyłeś się 2 lata, bo ja widziałem w książkach, opowieściach, że ciekawostek, że ninja zawsze uczą się w jeden tydzień.
Od którego ty pierwszą książkę?
No, z księgarni. Co nie?
Ale od kogo?
No, księgarni, prawdziwej księgarni.
Ale to tam pracował.
No każdy.
A widziałeś takiego ducha niebieskiego, co tam pracował?
Nie.
Na pewno widziałeś, bo...
Nie, nie wiedziałem, bo nie mamy tylko jednej księgarni w naszym Lego City. Znaczy, nie wiem, czy tak się nazywa nasze miasto, bo ja tutaj jestem nowy ogólnie.
Ale ten duch coś niebieski pracuje jeszcze z tych księgarniach. I w wszystkich książkach pisuje nieprawdę.
Akurat w naszym mieście nie pracuję.
Pracuje.
Nie.
No to czy to teraz jeszcze ten duch jest?
To w waszym, w naszym nie. W moim nie.
Jest.
A skąd wiesz?
Bo jedna legenda tak mówiła, że
Dobra.
to jest twój strój. Ninja nowy.
Wow. Wow, ale czarny. Ale fajny strój.
Ale lepiej uważaj na ten niebieskiego ducha, bo w wszystkich czartaniach pisze książkach nieprawdę.
Aha, dobra. Dobra.
No to co ty myślałeś? Zawsze 2 lata musisz, ale ty nie 2 lata.
No okej. Ciąg dalszy. Ciąg dalszy będzie nauczenie. Ciąg dalszy będzie nauczenie tego młodego ninja. Koniec.